Teraz słuchajcie, będą strzelce na miesiąc maj. I tutaj już patrzymy, co się wydarzy. Odkrywamy karty. Piąta, szósta. O, jeszcze tutaj trzy mi się wyciągło. Sprawdzimy, co dla strzelca. Sprawdzimy, co dla strzelca będzie. Hmm. E, mamy trójeczkę buław. Mamy, mamy pazia denarów. Mamy trójkę kielichów. Mamy piątkę kielichów odwróconą. Mamy dziewiątkę buław i trzy karty rycerza zmiany. Rycerza zmiany. Rycerza buław z dziewiątką buław. Dobra, słuchajcie, tutaj dociągłam jeszcze karty. Dwie karty. No cóż, drogie strzelce, nie potraficie sobie poradzić z samotnością i tu już widać w pierwszej odległości mamy kartę pustelnika z kartą trójki buław. Nie potraficie samemu sobie poradzić z samotnością, czujecie się przygnębione. Wielu z Was jest bardzo wrażliwy, nastawionych, jest przemęczony własnymi emocjami. Idą tu zmiany, będą to zmiany bardzo korzystne dla wielu z Was. Natomiast zwróćcie uwagę jeszcze na zdrowie, bo tutaj zaczynam od zdrowia. Mamy tak. Mamy pazia kielichów, są to sprawy czysto żołądkowe. Zwróćcie uwagę na żołądek, na jelita. E, tutaj kolejną kartą mamy dziewięć buław, jest to przemęczenie organizmu, przepracowanie kompletne, również na to zwróćcie uwagę. E, kolejną kartą, na którą należy zwrócić uwagę, e, to mamy tutaj rycerz buław. E, zaleca się działanie, zaleca się odwagę, e, ale i również przy karcie rycerza buław oznaczają silne napięcia nerwowe miesiączkowe. Jeżeli chodzi o miłość, tutaj bardzo czujecie się na początku miesiąca samotne, osamotnione. E, oczywiście z pieniędzmi, bo mamy te pieniądze gdzieś jeszcze w ukryciu. E, natomiast czujemy się bardzo samotne, bardzo oddalone. E, brak mam, brak nam motywacji. Natomiast tutaj już nagle, nagle, tak jak, mm, tak jakbym to powiedziała, Nagle to wszystko ruszy, przestaniecie się bać tej samotności, tej pustki i tutaj zechcecie poznać kogoś. Będzie to ktoś prawdopodobnie młodszy od Was. Ktoś o kobiecych po prostu tutaj rysach twarzy, ktoś, kto jest bardzo dynamiczny, ktoś, kto bardzo ceni sobie wygodę, y, lubi podróżować, ale i również lubi jeździć gdzieś nad jezioro. Niestety może być materialistyczny i być po przejściach, bo mamy kartę dziewiątki w przyczynie problemu. Niestety, co nagle to po diable, tutaj ta relacja nie przetrwa długo, dlatego że wy, mm, że wy potrzebujecie też takiego, takiej refleksji, czy, czy, czy w ogóle ta osoba wam odpowiada na stałe, czy, czy nie istnieje prawdopodobieństwo podobieństw charakteru, bo po prostu jest tu jakieś... Jest tu bitwa z zaangażowaniem się. Ktoś się będzie bał zaangażować, więc albo wy będziecie się bały zaangażować tą relację, albo ta osoba się będzie bała zaangażować tą relację. Także jest tu nieciekawie, jeżeli chodzi o relację. Jeżeli chodzi o kartę trójeczki kielichów, tutaj fajny czas na spotkania ze znajomymi, bądź po prostu umilanie sobie czasu. Kolejna karta, jaka tutaj jest, rycerz buław z paziem kielichów, no niestety bardzo gwałtowne, burzliwe emocje w relacjach. Jeżeli jesteście z kimś w relacji obecnie, w związku, to możecie poczuć, że, że jakieś po prostu jest osoba trzecia, ponieważ mamy trójeczkę kielichów, ktoś się wtrąca, bądź jest strach o to, że ktoś może się wtrącić do was. I ja tu jeszcze dociągnę jedną kartę na miłość. Tak, rycerz kielichów, jest to strach. Jest to strach o to, że jakaś kolejna osoba może zepsuć wam relację. Bardzo dużo wrażliwości, bardzo dużo emocjonalności. Co z finansami? W finansach będzie się powodziło, natomiast powiem wam tak, będzie wam się powodziło w indywidualnych pracach, czyli w takich, w których sami ze sobą zostajecie. Sami zostajecie ze sobą, ze swoimi finansami i sami zostajecie tutaj z waszymi oczekiwaniami. Dziewięć buław, paź kielichów, jest to zawód jakiś artystyczny, jakiś e, tutaj zawód mm, bardzo delikatny. E, jest to zawód, w którym wy się odnajdujecie, bo przelewacie swoją złą energię na ten zawód, natomiast jest to zawód, w którym wy czujecie się Samotnie, bo możecie pracować w domu, możecie mieć własne firmy i nimi zarządzać w domu. Także przez to ta praca Was izoluje od reszty świata. Proszę się zastanowić i może wyjść w końcu do ludzi, bo może jest na to okazja. No to tyle. Uważać też trochę na tą samotność, bo samotność jest też zgubna bardzo. Natomiast przy karcie pazia kielichów jest szansa na poznanie jeszcze kogoś, bo mamy tu dwóch facetów, a jeżeli jesteście facetami, strzelcami, to macie szansę na poznanie dwóch kobiet z żywiołu ognia, czyli lew, strzelec, bądź po prostu żywiołu wody, skorpion, rak, ryby. E, tak, lew, strzelec, dokładnie. I baran, i baran. No to tyle.